Dzień dobry moi kochani, dzisiaj spotykamy się ponownie i omawiamy sobie kolejną z moich dwunastu zasad dobrego odżywiania. Dzisiaj chciałabym z Wami troszkę porozmawiać na temat jakości i ilości jedzenia. Bardzo często słyszę, że kalorie nie mają znaczenia albo kalorie z śmieciowego jedzenia to nie to samo co kalorie z pełnowartościowego posiłku. Zacznijmy od tego, że kaloria jest tylko i wyłącznie jednostką energii. I czy to są kalorie z ciasteczka, czy to są kalorie z pełnoziarnistej kanapki, to jest po prostu energia. I jeśli będziemy przeholowywać z kaloriami niezależnie od źródła, to nadal może być niekorzystne dla naszego zdrowia. Okazuje się, że nasza percepcja zdrowych produktów powoduje, że przestajemy je limitować. Awokado, oliwa, orzechy, pestki to wszystko jest bardzo zdrowe, ale czy wiecie, że ma również bardzo dużo kalorii? I na przykład sto gram pestek słonecznika to praktycznie sześćset kalorii. A założę się, że wszyscy z Was jesteście w stanie zjeść taką jedną paczuszkę na jedno posiedzenie przed serialem. Oczywiście będzie to lepszy wybór niż chipsy, ale nadal ilość kalorii będzie zbyt duża. Nawet jeśli odżywiacie się super, ale wnosicie do swojego organizmu zbyt dużą ilość kalorii, będzie to skutkowało rozwojem nadwagi i otyłości, a ta, niezależnie z jakich produktów powstała, będzie tak samo niekorzystna dla waszego zdrowia. Dlatego dziś polecam Wam, aby zwracać większą uwagę na etykiety produktów, na kaloryczność produktów, które używacie oraz na magiczną porcję, o której tak często Wam opowiadam. E, ściskam Was mocno i zapraszam e, do wyczekiwania na kolejny odcinek. Do zobaczenia!